Jesteśmy w Kamionkach i ruszamy na szlak czarny w stronę Borowej. Tak wygląda Kamionka, wioska. Schodzimy teraz w tej chwili w dół do czarnego szlaku. A jesteśmy na czarnym szlaku i kierujemy się teraz do strony Borowej. I takie widoczki. Aha, no tak. Ale coś mi nie pasuje, bo... No i doszliśmy do szlaku zielonego i teraz będziemy szli już, odbijamy w lewo i szlakiem zielono-czarnym. I do czerwonego musimy dojść. siedemset trzydzieści pięć metrów nad poziomem morza. Tu się rozchodzą szlaki. Na niebieskim na Rybnicę małą i Kamionka. A my idziemy dalej czarnym szlakiem już do góry. No i pniemy się powoli do góry. Za nami taki widoczek i za nami takie widoczki się rozciągają.
I ostro do góry. Nie ma, że boli. Łydki chyba letko by do piec. Jak zwykle na Borową jak się idzie. Kamera tego nie poka- nie okaże, ale jest dosyć stromo. Łydki palą. Jak zwykle na Borową. Ścianka do czerwonego szlaku trzeba dojść. I piękny widok na Góry Wałbrzyskie. Przepiękna panorama. Góry Wałbrzyskie, Góry Kamienne, wszystko razem. A w dole Rybnica Leśna. Przepięknie to wygląda. Podeszliśmy do czerwonego szlaku, który nas teraz w tej chwili zaprowadzi już do góry na samą wieżę. A jest parę minutek, jesteśmy na wieży. Z tego miejsca tu wyszliśmy, z czarnego szlaku, a tu idziemy już czerwonym, czerwono-czarnym zazwyczaj chyba. Już na wieżę, na Borowej. I ostatnia spinaczka na, na Borową. No i jesteśmy na Borowej. Ładna wieża.
Borowa. osiemset pięćdziesiąt trzy metrów nad poziomem morza. Zaliczam, zdobyłem ją do odznaki Gór Polski. To jest wiatka, można odpocząć. Borowa. osiemset pięćdziesiąt trzy metry nad poziomem morza. Góra Borowa. Jedna z gór do oznaki Gór Polski. Byłem na niej tu zimą, widoków nie było. Dzisiaj chyba względne widoki będą, ale wchodzimy teraz w tej chwili na wieżę. Tak, zimą jak byłem tutaj, to wszystko zachmurzone było. Teraz piękne widoki są. Trochę lekko zachmurzone jest, ale widoczki są. I tak to wygląda panorama z góry Borowej i z wieży.